Dzień dobry Państwu, jesteśmy na Cyber dwadzieścia cztery Day, Nikola Bochyńska, CyberDefence dwadzieścia cztery. Będziemy rozmawiali o pięcioleciu programu P W Cyber, a ze mną jest pan Jacek Łęgiewicz z firmy Samsung. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdybyśmy mogli słowem wprowadzenia powiedzieć, czym jest program P W Cyber.
No to jest e, chyba najbardziej, największym sukcesem cieszący się program partnerstwa publiczno-prywatnego w Polsce. E, rozpoczęty pięć lat temu e, umową pomiędzy firmą Samsung a rządem Rzeczpospolitej, a dzisiaj już ponad trzydziestu innych e, producentów, usługodawców, także wiele polskich firm, a nawet organizacje pozarządowe także są członkiem tego programu i polega on na wspieraniu się nawzajem w budowie cyberbezpieczeństwa w Polsce w pięciu obszarach bardzo zróżnicowanych, od certyfikacji cyberbezpieczeństwa przez promowanie właśnie takich najnowszych rozwiązań wziętych ze świata, aż po szkolenia, edukację, a nawet też dzielenie się informacjami o podatnościach i o incydentach, które mają miejsce właśnie w takim super ekspresowym czasie, w którym właśnie tutaj administracja rządowa dowiaduje się jako pierwsza od przemysłu o tym, że takie zagrożenia istnieją.
W ciągu pięciu lat program znacznie się rozrósł. W praktyce jak to wygląda, jak to działa?
W sensie rozrósł się o nowych członków, tak? Tak należy rozumieć. No, program jest jakby otwarty dla wszystkich organizacji, które no, pochodzą tak naprawdę z państw sojuszniczych, ponieważ my tutaj mówimy o cyberbezpieczeństwie, więc jakby generalnie jest to pewnego rodzaju grono, które jest otwarte, ale w, w ramach państw, które sobie ufają także na poziomie politycznym i, i razem chcą się bronić po prostu przed zewnętrzną agresją. Dzisiaj, jak wiadomo, jesteśmy świadkami z jednej strony tej wojny konwencjonalnej, z drugiej strony, no też jak dzisiaj pan premier chociażby powiedział dosyć wprost, otwierając naszą konferencję tutaj, jesteśmy też celem ataków konkretnych państw, no nazwał po prostu wprost tutaj Rosję i Białoruś jako państwa, które atakują tą naszą cyberprzestrzeń. I my staramy się tutaj funkcjonować na zasadzie takiego, że tak powiem, szerokiego frontu wsparcia dla cyberbezpieczeństwa, także obywateli, infrastruktury krytycznej, procesów rządowych, procesów też cywilnych.
Patrząc z perspektywy pięciu lat, jak ta współpraca między sektorem prywatnym a publicznym się zmieniła?
Myślę, że bardzo się zmieniła, bo ponieważ nabraliśmy do siebie dużo więcej zaufania, w szczególności ta, ten sektor rządowy wobec nas, ale wydaje mi się, że doszliśmy do takiego punktu, w którym zrozumieliśmy, że wszyscy jesteśmy państwem, że państwo to obywatele, państwo to organizacje pozarządowe, nauka, rząd, samorząd, ale także biznes. Wszyscy tworzymy tak naprawdę struktury bezpieczeństwa. Było to ostatnio bardzo dobrze widoczne na przykładzie reakcji na powódź na terenach zalanych na Śląsku, kiedy setka stacji bazowych telekomunikacyjnych po prostu została wyłączona, a to właśnie biznes we współpracy z rządem zdołał ją bardzo szybko przywrócić. Powiem, że no dużo szybciej niż na przykład w sąsiadującej Republice Czeskiej, gdzie do dzisiaj nie są wszystkie przywrócone.
E, Czy jeszcze dzisiaj e, w dwa tysiące dwudziestym czwartym trzeba kogoś przekonywać, że warto współpracować, że cyberbezpieczeństwa nie da się e, zrobić w cudzysłowie samodzielnie?
Nie, na pewno nie. Myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważna jest ta współpraca, że ta współpraca tych różnych światów tak naprawdę rodzi najciekawsze projekty. Dla mnie takim przykładem ze strony właśnie Samsunga jest współpraca z Asseco i z polskim biznesem, z Asseco i z Biocetrixem, gdzie zbudowaliśmy tutaj w Polsce pierwsze na świecie rozwiązanie podpisu elektronicznego, który jest odręczny, napisany rysikiem, ale właśnie ma tą warstwę elektroniczną i został jako pierwszy certyfikowany w ramach Common Criteria, czyli takiego globalnego, najbardziej uznanego schematu certyfikacji bezpieczeństwa jako rozwiązanie polskie. I mam nadzieję, że będzie też otwierał katalog właśnie takich polskich rozwiązań bezpieczeństwa, tak jak dzisiaj pan minister Siewiera proponował, żeby taki katalog wzorem katalogu przemysłu zbrojeniowego, żebyśmy też stworzyli taki katalog polskich rozwiązań cyberbezpieczeństwa.
E, Na konferencji padło wiele deklaracji, również newsy, co z punktu widzenia mediów e, jest istotne e, z Pana punktu widzenia. Wśród tych przemówień, czy coś takiego istotnego dla biznesu było?
No, na pewno ta deklaracja, że w ciągu najbliższych godzin, a upłynęły już cztery, zobaczymy w końcu ustawę o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. Także liczę, że stanie się to tego wieczoru, może jutro, jeżeli nie tego <laughs> wieczoru. Jest to rzeczywiście przełomowy moment, bo mieliśmy być jednym z pierwszych krajów, który wdraża dyrektywę o właśnie cyberbezpieczeństwie N I S dwa. Natomiast wychodzi na to, że póki co to stajemy się jednym z ostatnich, ale bardzo wszyscy na to czekamy i jest to podstawowy akt prawny, który no, będzie zabezpieczał właśnie bezpieczeństwo tych najważniejszych procesów i także infrastruktury takiej fizycznej Polski.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ogromnie.